Siema widzowie, ja dzisiaj będę nagrywał odcinek z Brawl Starsa i to jest mój klub, wbijajcie do niego, nazwa jak widzicie i wbijajcie. Zaczynamy. No to pewnie będzie przegrana, ja to wiem. Totalnie nie umiem grać w Brawl Starsa. Może wygram. O. W ogóle ten skin trafiłem z rankingowego Stardropa. Powiedzcie mi, czy ładny jest w komentarzach. Wiem, że sobie zużyłem specjalnie ulta. Nie wiem po co. O, o. Dobra, musimy wygrać już. No nie, jak? Jak oni to zrobili? Dziwne. O, ale trafiłem. O, nie wiedziałem, że ja tak dobrze w Brawl Starsa gram. No i znowu idealne trafienie. No nie, ja chciałem ulta zużyć. Dawaj. Stu. No nie. No i dupa. A tak dobrze się zapowiadało już.
This ain't my first rodeo.
Dobra, zostawiam. Bo ładnie nawet nią grałem. Ale mówiłem wam, słabo gram w Brawl Starsa. Mhm. Teraz będzie jeszcze ciężej. Z tym skinem to powinienem dobrze Piper grać, a ja gram słabo. Mhm. Chodź. No nie. Nie da się z nimi.
Oh, did I smell tuna?
Jak się wkurzę.
No to przegram. No nie. No i co ja zrobiłem? Odejdź od tej Lili, bo ona se ultę naładuje. Please, widzu, zostaw suba. Chciałbym dobić tysiąc y, subów. Aha, no czyli przegrana. Co ten Spike robi? On nie umie grać. Yy, w ogóle ja srebro mam tylko dlatego, bo mi się nie chce wbijać, nie że jestem no słaby. No nawet dobrze gram w Brawl Stars, ale po prostu nie za dobrze i dlatego mówię, że słaby. No ale ten Spike to dopiero jest słaby. Jak na razie sukces. Same przegrane. Like and subscribe.
You break it! You.
Dobra, tu Miko se wezmę, ale nie ogarniam go. A tu może być Leon. Jak teraz nie wygram, to nie wstawiam tego filmiku. I tak wiecie, że to wstawię, skoro dalej nagrywam. No znaczy, to coś było głupie. Jak nie wygram, to możecie na mnie napisać ha ha ha, ale z ciebie bambik. No ja już to wiem, że tak będzie. Jak mnie kurde Charlie pokonuje. No jak ona to robi? Zaraz mi coś trafi. Przecież ja to przegram. No nie. No tak, czemu by mnie nie zamienić w kokon? No super. Dobra, to może wygram. Dobra, jest, wygrałem.
What's this?
Łatwo. Ale z Maisie już tak nie będzie.
Untouchable.
Bo Maisie jest bardzo dobra. Dobra, jednak łatwo z tą Maisie.
I'm sugar and spice. Not so tough now, are you,
W ogóle ocencie moje konto w skali od jeden do dziesięciu. Ja oceniam tak siedem, no bo jest słaby rankingowy i nie mam żadnej dwudziestej piątej. No po prostu nie lubię ich wbijać. A ze względu na pucharki, gdyby się one tylko liczyły, to bym ta, dał tak osiem. Aha. Szkoda, że nie mam Piper na dziewięć. Dziewiątej mocy. Dobra, wywalam to. Jeszcze raz włączam. Bo mnie już to wkurza, że się godzinę ładuje, a nawet rok.
Give me some sugar.
Dobra, musi się załadować, jest. Biur Jessie. Ale słabe konto ma gościu. W ogóle moja najmniejsza moc to jest chyba siódma. Albo szósta, bo Mandy jest nowa i nie wiem dokładnie, czy ją ulepszyłem już na siódmą. Ale raczej siódma. W ogóle mam dwa hypercharge i jedną maksymalną moc. Dobra, wygram to. Znaczy nie wiadomo, ale chciałbym wygrać. Bo za niedługo wbiję srebro. Ale w ogóle to będzie w jeden dzień, jak wbiję srebro, bo ja dopiero dzisiaj zacząłem grać w rankingowego, a zostało z jakieś pięć dni.
I put my friend.
No tak, pięć dni, bo karnetu zostało sześć. Bo byłem na obozie, a wcześniej mi się nie chciało, więc dlatego... No nie! Ale to zmarnowałem. Dobra, muszę sobie szybko tego hypera załadować. Aha, pięć, piętnaście minut.
Keep 'em frosty.
No nie. Dobra. Aha.
Będę miał za niedługo epickiego Star Dropa. A na obozie, tak jak wcześniej mówiłem, że byłem i dlatego mam na razie takie słabe konto po długim niegraniu, bo na obozie w ogóle nie można było używać telefonów. A gdyby nie to, to bym u, y, miał teraz z jakiegoś, z jakiejś złoto trzy albo da, diamonda.
Seismic activity.
Co? Jak to Bibi, Bibi tak szybko? Dziwne, że ona się tak szybko dostała.
Let's uncover the mystery of history.
O, ale gdybym już tak zrobił, to bym się szybciej na pewno dostał. Dobra, muszę się liczyć, że to już przegram. W ogóle to będzie moja pierwsza przegrana na rankingowym. Znaczy w tym sezonie. Bo tak to, to miałem już z jakieś dwadzieścia przegranych.
Geology rocks!
No nie no, oni za dobrzy są. Ja zaraz nie wytrzymam. Szkoda, że to przegram. Ach, myślałem, że już będę miał srebro. Hmm, takie życie. No kurde, no oni mają jakieś cheaty. Ja już mogę się poddać.
Ignorance is how
No wiedziałem, że przegram. A jak oni nic nie robili.
This ain't my first
W dodatku ten Edgar jest pospolity, kurde. No bierz na przykład Jessie. O no tak, przecież on Jessie nie ma. Dobra, easy win. To też przegram.
No ja nie umiem grać w Brawl Starsa, ja jestem najsłabszym graczem. Widzicie, jak ja słabo gram? No ja... Jak ja ledwo co walnę przeciwnika, to jak ja mam mieć niby tyle pucharków, ile mam, skoro jestem taki słaby. No jak przecież ja mu gadżet dałem. Co to jest za głupi gadżet? Przecież ja mu ciągle da... Nie no, skam. Nie, jak on znowu wykorzysta ten gadżet i nic z nim nie zrobił. Dobra, przynajmniej win. Dobiję do srebra i kończę. Chcę wam tylko pokazać, jak słabo otwieram yy, epickiego Star Dropa. Moim celem jest dobić chociaż złoto teraz. Bo tak to w każdym sezonie miałem diamonda.
See ya! Yeah!
No nie!
We can do this!
Dobra, bierzcie to.
Time. Don't make me get Hey, Nita, check me out.
Dobra, łatwo z nimi. Ej, ja tak w ogóle zapomniałem przez chwilę, że ja nagrywam film. Dobra, teraz wygram i srebro wpadnie. Ja chcę mieć golda już. Raczej to powinienem wygrać, ale nie jestem pewien. W ogóle wbijajcie do mojego klubu Real Madrid C F, bo no chyba, że jesteście za Barceloną. Mój dawny klub to był też Real Madrid C F, ale nie ja go stworzyłem, tylko ktoś inny, bo nie miałem tysiącu monet, tysiąc, tysiąc monet i dlatego y, i byłem w jakimś innym klubie i jeszcze wcześniej miałem team kozaczków, też był pod moim opieką, bo ja go stworzyłem, a teraz mam nowy klub. Aha, ale ten Dynamike jest dobry. No co? Ale ten Dynamike gra. No co ona się tak śmieje? Mhm. Ten Dynamike jest takim kozakiem. A gra lepiej normalnie od naszego, a nasz ma legendę. Chodzi mi o skina jakby co. A ich ma chyba bardzo rzadkiego jakoś. No nie. No i już. Dednę. Wiedziałem. No jak ten Dynamike to nawet nie umie celnąć w przeciwnika, a ich to każdego normalnie robi. No nie. Nie da się z nimi. Oni są za dobrzy. No weźcie im coś chociaż zróbcie. No nie da się. Nita, weź tego pola bardzo dużo weź. Na razie możemy wygrać. No nie, dawajcie. Dobra, jest win. Uwaga, ciekawe co mi wydropi z epika.
Coś dobrego? Nie no, bardzo dobre, bardzo. Chociaż tysiąc monet jeszcze. I w ogóle pokażę wam ten dawny klub. Akurat będę kończył teraz. Nawet fajny. Muszę teraz... Co? Co? Jak nowy sezon? No właśnie. Dobra, zagram ostatnią rundę, ale ostatnią, bo mi pięć minut zostało. A mi się i tak już więcej nie chce. Hmm, biorę Franka. A i w ogóle to jest mój pierwszy taki bardzo długi film. Ja bym chciał wygrać na rozpoczęcie srebra.
Back on the grind. Back on the grind.
No podskocz do mnie, Edgejusie. No nie, no i przegrana. No nie. No i przegram. Akurat zacząłem grać w srebro, a tu przegrana. No kurde. To już muszę wygrać. No nie, no super.
I'm sugar and spice.
Dobra, teraz wygram, bo mam ulta. No nie. No i dednę. No jak ten Edgar jest pospolity, każdego kurde zabija. Piper, dawaj tego Edgariusa Pospolitusa.
Back on the grind.
Odpychnij. Brawo. Jest. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie.